Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć trochę o Dniu Świętego Patryka, irlandzkim święcie wypadającym siedemnastego marca, czyli już za parę dni. Kim w ogóle był święty Patryk? To jest taka najbardziej podstawowa rzecz. Eee, opowiem o nim trochę, opowiem o nim trzy legendy, które są związane z jego działalnością, z tym, e, dlaczego został też patronem Irlandii. Święty Patryk pochodził z bardzo zamożnej rodziny. Jednak w młodym wieku został porwany i sprzedany w niewolę. Wiele, wiele lat pracował jako pasterzowiec i codziennie modlił się do Boga o wyzwolenie. I tutaj, gdzie, gdzie zaczyna się legenda, Bóg mu odpowiedział, że zostanie uwolniony, lecz nie, nie wróci do swojej ojczyzny, do Walii czy Wielkiej Brytanii, tylko musi udać się do Irlandii, by tam nawracać pogan. Właśnie w tym czasie Irlandia była krajem bardzo pogańskim, wiara chrześcijańska była zupełnie nieznana na tych terenach i tak jak się stało, tak jak mu powiedział głos, święty Patryk, udało mu się uciec, udało mu się wyswobodzić i właśnie tam ruszył z działalnością pielgrzymkową, ruszył, żeby właśnie krzewić wiarę chrześcijańską w sercach Irlandczyków. Jedna z legend jest związana silnie z trzylistną koniczynką, która według zwyczaju daje nam jak najwięcej szczęścia. Święty Patryk miał właśnie taką koniczynkę mieć jako przykład Trójcy Świętej, pokazując, obrazując Irlandczykom, na czym właśnie polega ten nasza wiara chrześcijańska. Było to bardzo dobre zagranie, gdyż od wielu, wielu wieków druidzi czcili koniczynę jako symbol idealnej triady, a święty Patryk swoim działaniem misjonarskim, swoimi kazaniami nawracał Irlandczyków, zastępując stare symbole pogańskie, ogień, woda, właśnie koniczyna, czyli ten shamrock, bardziej tak znana, zastępował je właśnie symbolami chrześcijańskimi, co ułatwiało mu dotarcie do prostego ludu, jaki wtedy zamieszkiwał ziemię Irlandii. Druga historia, ponoć z niej wywodzi się zwyczaj picia piwa czy picia właśnie irlandzkiej whisky w dniu Świętego Patryka. To jest historia o tym, gdzie święty Patryk zawitał do jednej z karczm na terenie Irlandii i tam barmanka nalewała niepełne kufle, co było dla niego rzeczą niemożliwą do zrozumienia.
Z terenu, gdzie on pochodził, do kufla musiało być nalane, aż się przelewało. Poszedł on do tej karczmarki i miło, jak to kulturalny święty, powiedział, że jeżeli nie będzie dolewać do końca, do pełnych kufli, to na jej karczmę naśle potwory. Dosłownie w ten sposób. I karczmarka się przelękła, od tej pory nalewała z czubkiem. Dzięki temu właśnie na Dzień Świętego Patryka, nie tylko w Irlandii, ale także w U S A, w Polsce czy w Kuala Lumpur, bardzo często najpopularniejszym trunkiem jest właśnie whisky, czy oryginalny Guinness, którego wielu pije tylko i wyłącznie ten jeden, jedyny dzień w roku. Trzecią historią jest historia o tym, jak święty Patryk wygnał z całego kraju, z całej Irlandii węże, które ponoć były ogromnym problemem na tych ziemiach. Święty Patryk stanął na jednej z najwyższych gór, niektórzy mówią, że sławnej Carrauntoohil, i podniósł swój pasterski kij i po prostu wezwał moc Boga, a wszystkie węże uciekły z wyspy, zniknęły i już nigdy więcej się na niej nie pojawiły. Jest to dość wierutną bzdurą, ponieważ w całej Irlandii nie ma ani jednego węża poza tymi hodowlanymi, ale legenda przyjęła się i węże są tutaj postrzegane jako właśnie symbol tej starej wiary, złych, złych mocy i pogaństwa. I w ten sposób mówi o tym, jak święty Patryk nawracał i krzewił chrześcijaństwo na tych wtedy bardzo prymitywnych ziemiach. Dzień Świętego Patryka jest świętem bardzo mocno kojarzonym z wesołymi, mocnymi obchodami. Właśnie na Dzień Świętego Patryka to wodospad Niagara został kiedyś zabarwiony na zielono. Wiele budowli sławnych na całym świecie jest malowana właśnie na ten jeden dzień, na ten kolor. Są organizowane ogromne parady, czy to w Bostonie, czy w Nowym Jorku. Święto jakże, jakże przyjemne, bo kojarzy nam się z piciem dobrych trunków, kojarzy nam się z świetnymi tańcami, śpiewem, muzyką, co jest bardzo ważne. Przyjęło się właśnie dzięki tej łatwości bardzo łatwo na terenie praktycznie całego świata. A jeśli wy chcielibyście poczuć trochę Irlandii w swoim mieście, zapraszam was serdecznie, bo jestem pewien, że w co większych miastach czy co większych pubach z taką tradycją czy klimatem irlandzkim są organizowane koncerty czy właśnie degustacje piwa Guinness, choć ono do tradycji weszło stosunkowo późno. Naj, najbardziej znana jest właśnie ta szklaneczka whisky. Zapraszam serdecznie też na różnego rodzaju imprezy związane z kinami, bo widziałem już sam w Katowicach, że jest bardzo, bardzo dużo imprez właśnie nie tylko muzycznych, nie tylko barowych, ale też kino czy teatr zapraszają na spędzenie Dnia Świętego Patryka i może to być ciekawa okazja, żeby właśnie poznać Irlandię jako ten kraj zaraz obok Wielkiej Brytanii, gdzie tak naprawdę wielu emigruje, a niewielu zna piękną, zieloną wyspę. Do tego Was serdecznie zachęcam.
To chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do poprzednich albo do kolejnych filmów, które mam nadzieję pojawią się już niedługo. Na sam koniec chciałem podziękować jeszcze zespołowi Prawdziwe Perły, który swoją najnowszą płytę Na Wygnaniu udostępnił za darmo w internecie, a także na licencji Creative Commons i właśnie dzięki temu mogłem jej dzisiaj użyć i wykorzystać ją w tle i, jak, i tak samo w intrze dzisiejszego filmiku. Jeżeli byście chcieli posłuchać naprawdę fajnej, dobrej muzyki, nie tylko takiej lekko celtyckiej, ale też mocno szantowej, to zapraszam Was serdecznie do pobrania tej płyty na stronie na wygnaniu kropka p l. I żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za oglądanie jeszcze raz. Do następnego razu. Cześć.